Meat-Farm, wieprzowina, zakład przetwórstwa mięsnego, oferta. Doskonałej jakości wieprzowina. Nieodłącznym elementem polskiej kuchni i tradycji jest wieprzowina. Istnieje setki przepisów na pyszne potrawy z mięsa wieprzowego. Dlaczego jest ono tak popularne? Otóż nie tylko ma korzystną cenę i walory smakowe, ale również zawartość białka, które jest potrzebne do prawidłowego funkcjonowania i rozwoju. Mięso wieprzowe charakteryzuje się barwą blado-różową do różowo-czerwonej, zależnie od wieku zwierzęcia. Jest delikatne, soczyste i przerośnięte tłuszczem. Tkanka mięsna jest drobnowłóknista, lśniąca, lekko wilgotna. Mięso z młodych sztuk jest soczyste i miękkie. W chwili obecnej w naszym asortymencie znajdziecie Państwo jedynie półtusze wieprzowe, tusza z małego prosięcia. Zapraszamy do zapoznania się z naszą pełną ofertą.